What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains and hillsides enough to climb. There are oceans and rivers enough to cross, enough to last till the end of time. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone.
Do you feel it?
Yes, <laughs> I feel it.
Czujesz? Owszem.
We did it, Logan.
Udało nam się.
You did it.
Tobie.
We.
Nam.
Belief two.
Belief numer dwa.
Chris Linen now silk taffeta.
Jedwabna tafta.
By this time next year, I'll have applications for every fabric known to man.
Za rok uszlachetnimy wszystkie tkaniny.
You know, I believe you.
Wierzę w to.
Ridge, thanks.
Dziękuję.
For what?
Za co?
Well, I know I've given you a hard time lately.
Ostatnio dawałem ci popalić.
Oh, no problem.
Spodziewałem się czegoś innego.
Guess I was just expecting something different.
And what were you expecting?
Czego?
Oh, nothing.
Nieważne.
Go ahead, you can tell me.
Powiedz.
I'm spoiled.
Jestem rozpieszczony.
Spoiled?
Co?
Come to think of it, you're the one who spoiled me.
Ty mnie rozpieściłaś.
By doing what?
Jak to?
Oh, just treating me like, um...
Traktowałaś mnie...
Go on.
Jak? Jak kogoś niezwykłego.
treating me like someone very special.
Falling at your feet, in other words.
Jadłam ci z ręki.
Yeah, you don't do that anymore, do you?
Już tego nie robisz.
Are you complaining?
Brakuje ci tego?
Is this all a number that you're playing on me?
To jakaś twoja sztuczka?
Oh, get
Nie wygłupiaj się.
What's the matter?
Co się stało?
just a little message
Wiadomość.
Message.
from the baby.
Od dziecka.
You all right?
Nic ci nie jest? Nic. Na pewno?
You sure?
Ridge.
Tak.
Okay. So you ready to go down and take some applause?
Idziesz posłuchać owacji?
Oh, no, not me.
To nie dla mnie.
What do you mean, not you?
Jak to?
That's your bag, not mine.
To twoja rola.
You are the one who's responsible for all this.
Ta kolekcja to twoja zasługa.
You go out there and have fun.
Idź tam. Miłej zabawy.
Tell them that the chemist is busy at work and I'll be in the lab, okay?
Ja będę w laboratorium.
Oh, Logan, sometimes I don't know about you.
Czasem mnie zaskakujesz.
What don't you know about me?
Dlaczego?
All work and no play.
Twoje życie to wyłącznie praca.
You're a different woman.
I'm a better.
Zmieniłaś się na lepsze. Na razie.
See you later.
What are we smiling about here?
Dlaczego tak się uśmiechasz?
Lord, we don't need another meadow. There are cornfields and wheat fields enough to grow. There are sunbeams and moonbeams enough to shine. Oh, it's magnificent.
Wspaniała.
It's just beautiful.
Przepiękna.
I'd love to see it without the veil.
Mogłaby odsłonić twarz.
Oh, you will.
Zaraz to zrobi.
Just wait. Beautiful, isn't she?
Piękna, prawda?
And I'm not just talking about the dress, I'm talking about the woman.
Mówię o sukni, ale także o kobiecie.
Stop her! Stop her! Don't let her get away!
Nie pozwól jej stąd wyjść. Co ty wyprawiasz?
All right, what are you doing? Wait, what the hell are you talking about?
Her name is Sheila Carter, and she attacked me last night.
To Sheila Carter. Wczoraj na mnie napadła.
You're crazy.
Pani oszalała.
You don't know what you're talking about.
Oh, no, I'm not crazy.
She tied me up to try and keep me from coming here.
Związała mnie, żebym tylko tu nie przyszła.
The police know all about her.
Szuka jej policja.
You're gonna pay for everything you've done, Sheila. It's over. It's over.
Moda na sukces, odcinek tysiąc sto siedemdziesiąty pierwszy.
Well, you startled me.
Przestraszyłaś mnie.
I don't think you know that I was watching.
Gdybyś wiedziała, że tu jestem, nie uśmiechałabyś się. O czym ty mówisz?
What are you talking
O twoim uśmieszku.
Just now, that very sly smile you had on your face.
about? Is it wrong to smile?
To źle, że ktoś się uśmiecha?
No, but it's wrong to deceive.
Nie. Źle, kiedy oszukuje. A ty oszukałaś Ridge'a.
And that's what you're doing to Rich.
Co?
What?
Pretending you couldn't care less about him, you know.
Udawałaś, że ci na nim nie zależy.
<laughs> I should have known that you would do this all along.
Powinnam była się tego domyślić.
Taylor, whatever you're talking about, why don't you save it for the therapist?
Coś ci leży na sercu? Pogadaj z terapeutą.
New strategy, huh, Brooke?
Przyjęłaś nową strategię?
Well, it won't work.
Nic z tego.
You still want him, but you are never going to have him.
Pragniesz go, ale nigdy go nie zdobędziesz.
No! No! No!
The hell is this? I want... What the hell is going on here?
Co tu się dzieje? Żądam wyjaśnień.
I want an explanation. I want it right now. This woman is wanted for assault.
Aresztujemy tę panią za napaść. Co?
You people are mistaken. This lady works for me.
Ona pracuje w mojej firmie. Jest pielęgniarką.
She is a nurse for my company.
Ręczę za nią.
I can vouch for her.
No, you won't vouch for her, Eric.
Nie rób tego.
You don't know.
Nie znasz jej.
She is the one who stole my baby from the hospital.
Wykradła moje dziecko ze szpitala.
Get these people. Please get these people.
This is preposterous. You can't believe a thing that woman is saying.
Nie wierz jej, niech oni mnie puszczą.
Tell them to let go of me.
Look, obviously you gentlemen have made a terrible mistake.
To jakaś pomyłka.
I'm afraid we have proof.
Mamy dowód.
What proof? The Genoa City Police have a warrant for Sheila Carter.
Jaki? W Genoa City wydano list gończy za Sheilą Carter.
They have six felony charges against her.
Zarzuca jej się sześć przestępstw.
Apparently, this is a very different Sheila Carter.
Chodzi o inną Sheilę Carter.
I don't think so, sir.
Nie.
This is the one they look.
Poszukują tej kobiety.
It's you, all right, Sheila.
Tym razem się nie wykręcisz.
You're not gonna lie your way out of this one. I have never seen before.
W życiu jej nie widziałam.
Oh, you weren't at my hotel last night.
Nie napa- napadłaś na mnie wczoraj w hotelu?
You didn't attack me. Get away from me.
Odejdź.
You had no choice, did you?
Nie miałaś innego wyjścia.
Crazy. After what you did to me in Genoa City, me, not and my child.
Oszalałaś. Po tym, co zrobiłaś mnie, Scottowi i naszemu dziecku.
You destroyed our marriage.
To kłamstwa.
You
Zniszczyłaś moje małżeństwo, porwałaś mi dziecko.
You kept him away from me for a year.
Przez rok je trzymałaś.
Oh, you tried to kill me.
Chciałaś mnie zabić.
You tried to kill your own mother. You're the devil incarnate.
Próbowałaś zabić własną matkę.
You should be behind bars for the rest of your life.
Powinnaś siedzieć w więzieniu do końca życia.
No, Eric.
Wait, no. Stop right there. Wait!
Zaczekajcie.
I know what I'm saying.
Wiem, co mówię.
I wouldn't make something like this up. I think this woman is telling the truth, and it's simple enough to verify the truth, isn't it?
Przecież bardzo łatwo sprawdzić, czy to prawda. Chyba nie masz nic przeciwko temu, Sheilo?
You don't have any objection to that, do you, Sheila? Or do you?
Masz?
Sheila, is any of this true?
Czy któryś z tych zarzutów jest uzasadniony?
Are any of these charges valid?
How can a person just change?
Ludzie się zmieniają.
Do you realize I am not the same person?
Ja już nie jestem tą osobą.
I'm a very different person. The woman that Lauren
Nie jestem już kobietą, którą przedstawiła ci Lauren.
The only difference is finally you're gonna pay for all the pain that you've caused.
Nareszcie zapłacisz za krzywdy, które mi wyrządziłaś.
I believe.
Ci.
Sheila, I was about to ask you to marry me, and I find out you've been living a lie?
Chciałem ci się oświadczyć, a ty cały czas kłamałaś?
No, no, I love you.
Kocham cię.
How can you talk about it if any of what they're saying is true?
Jak możesz mówić o miłości, jeśli to jest prawda?
That way anymore.
Już taka nie jestem.
I'm not. I swear it.
Take this woman away. Take her out of here.
Zabierzcie ją stąd, nie chcę jej widzieć.
I never want to see
Nigdy.
Get her out of here.
No.
Let's go, man.
No! No, Eric, no!
Get her out of this building.
I love you, Eric, no! I need you, please! No! No! Eric, no! Eric! No, Eric! No, Eric!
Sheila, it's all right.
Już dobrze.
I'm here with you.
Jestem przy tobie.
I'm here, darling.
Uspokój się.
Everything's gonna be fine. You were in a car accident.
Miałaś wypadek samochodowy.
Gdzie ja jestem?
You're in the hospital.
W szpitalu.
The hospital.
W szpitalu?
Yes, but you're gonna be all right.
Ale wyzdrowiejesz.
You were in a car accident.
Miałaś wypadek.
The doctor assures me it's just a mild concussion.
To tylko mały wstrząs mózgu. Nic ci nie będzie.
It's all right.
W szpitalu?
Was next.
Rozumiem.
God, it was a dream.
To był sen.
Hey, you had me worried for a while.
Nastraszyłaś mnie.
The show.
A pokaz?
Oh, that's over.
Już po pokazie.
I, I missed it.
Nie byłam tam?
Your big day.
Nie zadebiutowałaś w roli modelki.
Sheila, there will be other showings.
Ale będą inne pokazy. To był tylko sen.
Oh, God, Eric. Oh, God. Oh, it was just a dream.
Tylko sen.
Oh, it's just a dream.
I think you're gonna have a very profitable year.
To będzie dla was dobry rok.
Well, let's hope we all do.
Mam nadzieję.
God knows we could use one.
Łut szczęścia każdemu się przyda.
When are you coming to Genoa City?
Kiedy przyjedziesz do Genoa City?
We'll get out there one of these days.
Przyjadę. Z Taylor?
You and Taylor?
Or
Nie odważyłbym się wysiąść tam z samolotu, nie mając obok siebie żony.
dare step off a plane in that city without my wife standing next to me.
You don't trust yourself.
Nie ufasz sobie? Nie, jeśli w grę wchodzisz ty.
Not with you in the picture.
Never done anything.
Nic ci nie zrobiłam.
That's what worries me.
Właśnie.
<laughs> We always have had that certain chemistry between us over the years, albeit long distance.
Przez te wszystkie lata coś nas łączyło, chociaż jesteśmy od siebie daleko.
Dad and Mother always used to say they thought we'd be a good match.
Moi rodzice zawsze mówili, że pasujemy do siebie. Mój ojciec mówił to samo.
You know, my dad used to say the same thing. So, are you still taking me to the airport?
Odwieziesz mnie na lotnisko?
Of course.
Oczywiście.
Great. I'll just say goodbye to your dad.
Pożegnam się tylko z Erykiem.
He's still in his office.
Jest jeszcze w firmie. Nie, w szpitalu.
Actually, he's at the hospital.
Oh, that's right, with his lady friend.
Jego przyjaciółka wyzdrowieje?
She is going to be okay, isn't she?
Yeah, sure.
Tak.
I'm really disappointed that I didn't get a chance to meet her.
Żałuję, że jej nie poznałam. Eryk stracił dla niej głowę.
She obviously has had quite an effect on Eric.
You know what?
Jest jeszcze czas.
We still have a little time.
Możemy wstąpić do szpitala.
Why don't we stop by the hospital on the way to the airport?
Pożegnasz się z ojcem i poznasz jego nową przyjaciółkę.
You can say goodbye to Dad and meet his new lady.
Świetny pomysł.
Great idea.
You really do have a paranoid streak about you.
Cierpisz na manię prześladowczą.
I know what you're up to, Brooke.
Wiem, co kombinujesz.
You're tantalizing Ridge by playing the aloof.
Chcesz zdobyć Ridge'a, udając, że go odtrącasz.
What are you hoping, that he'll find you even more intriguing because you're not interested?
Myślisz, że go tym przyciągniesz? Ale to się obróci przeciwko tobie.
Well, it's going to backfire, Brooke. In fact, it already has backfired.
Ridge nie jest tobą zainteresowany.
He's not interested. Then why are you here?
Więc dlaczego prowadzisz ze mną tę rozmowę?
Why are we having this conversation? Are you really?
Jesteś aż tak niepewna Ridge'a? Nie mieszaj mnie do tego.
So don't make me out to be the bad guy, Taylor. Don't
Nawet nie próbuj.
Right.
Zaczekaj.
Excuse me.
Przyszliśmy do Sheila Carter.
Well, I just came on.
Sprawdzę.
Um, let me see. Oh, yes. Uh, room two oh four.
Pokój dwieście cztery.
Thank you. Dad is uh, very excited that you're here.
Ojciec bardzo się ucieszy, że przyjechałaś.
Been wanting you to meet this lady for a long while.
Chcę, żebyś poznała jego przyjaciółkę.
Let's look in on her. Can I help you?
Słucham?
Yes, I was looking for my father and...
Gdzie jest mój ojciec i...
Oh, they're down at X-ray.
Pojechali na prześwietlenie.
When will they be back?
Kiedy wrócą? Za pół godziny.
About half an hour.
I can't wait. I've got to get to the airport.
Muszę jechać na lotnisko. A niech to.
Oh, damn.
Thanks anyway.
Dziękuję za dobre chęci.
But when am I going to meet this woman?
Kiedy ją wreszcie poznam?
If you come back.
Jak znowu tu przylecisz?
I will. For the spring collection.
Obejrzeć wiosenną kolekcję, właśnie.
There you go.
Please tell your father I'm going to have dinner with him and his new love.
Powiedz ojcu, że od razu pierwszego wieczoru zjem kolację z nim i z jego dziewczyną.
First night I'm in town, and there are no excuses.
Koniecznie.
I gotta make reservations now for Dad and Sheila and you.
Zarezerwuję stolik dla ojca, Sheili i dla ciebie.
Sheila.
Ma na imię Sheila?
Is that her name?
Yes.
Tak.
I once knew a Sheila,
Znałam pewną Sheilę. Mam nadzieję, że ta jest inna.
but I'm sure she's nothing like Come on, let's go.
Chodźmy.